Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku @kryminalne wiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości. Link znajduje się w opisie. W niedzielę późnym popołudniem w obwodzie odeskim zatrzymano dwóch mężczyzn podejrzanych o zabójstwo 20-letniego policjanta Maksyma Zareckiego oraz zranienie jego kolegi Maksyma Szarpanskiego. Sprawcami okazali się ojciec i syn, czynni żołnierze 28. Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy. Tragiczne zdarzenie miało miejsce w obwodzie winnickim podczas rutynowej kontroli samochodu, którym podróżowali podejrzani. Pojazd został zatrzymany przez funkcjonariuszy, ponieważ poruszał się w czasie godziny policyjnej. Całe zajście zostało zarejestrowane przez kamerę osobistą jednego z policjantów. Nagranie pokazuje początkowo dość swobodną rozmowę między policjantem a wojskowymi, którzy żartują i śmieją się. Sytuacja ulega jednak zmianie, gdy funkcjonariusz prosi o otwarcie bagażnika samochodu. Wówczas jeden z żołnierzy uderza policjanta i oddaje w jego kierunku kilka strzałów. Funkcjonariusz pada na ziemię, a napastnicy uciekają z miejsca zdarzenia. Drugi policjant również zostaje postrzelony i trafia do szpitala, ale jego stan jest stabilny. Według rzeczniczki Policji Krajowej Oleny Bereżnej, przyczyną ataku mogło być wykrycie przez policjanta w bagażniku samochodu dużej ilości granatów, co wskazuje na próbę przemytu broni przez podejrzanych. Po rozpoczęciu poszukiwań sprawców w sieci pojawiły się nagrania z kamer monitoringu, na których widać napastników ubranych w zielono-oliwkowe stroje, charakterystyczne dla ukraińskich wojskowych poruszających się samochodem w podobnym kolorze. Na tragiczny incydent zareagował minister spraw wewnętrznych Ihor Kłymenko, podkreślając, że nie ma usprawiedliwienia dla takiej zbrodni, niezależnie od okoliczności i statusu sprawców. Prokuratura Generalna Ukrainy poinformowała o wszczęciu śledztwa wobec obu żołnierzy, którym grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Ministerstwo Sprawiedliwości przygotowało projekt zmiany przepisów dotyczących obowiązkowego przepadku pojazdów prowadzonych przez nietrzeźwych kierowców. Obecne regulacje, które weszły w życie zaledwie 14 marca bieżącego roku, mogą okazać się jednymi z najkrócej obowiązujących w historii polskiego prawodawstwa. Zgodnie z projektem opublikowanym w Rządowym Centrum Legislacji, obligatoryjny przepadek pojazdu ma zostać zastąpiony przepadkiem fakultatywnym. Oznacza to, że sąd będzie miał możliwość, ale nie obowiązek orzekania konfiskaty samochodu w określonych przypadkach. Autorzy projektu zauważają, że obowiązek orzekania przepadku pojazdu mechanicznego istotnie ogranicza kompetencje sądu do sprawowania wymiaru sprawiedliwości. Dlatego proponują zrezygnowanie z obligatoryjności na rzecz fakultatywności. Nowe brzmienie przepisów przewiduje również wyłączenie możliwości orzeczenia przepadku pojazdu, gdy jest to niemożliwe lub niecelowe z uwagi na jego zbycie, utratę, zniszczenie lub znaczne uszkodzenie, albo jeżeli pojazd w czasie popełnienia przestępstwa nie stanowił wyłącznej własności sprawcy.
Mimo wątpliwości co do konstytucyjności obecnych regulacji, sądy już zaczęły orzekać przepadek pojazdów nietrzeźwych kierowców. W ciągu miesiąca od wprowadzenia nowych przepisów policja zabezpieczyła 643 samochody. Jedne z pierwszych wyroków dotyczyły Opla wartego 6 tysięcy złotych i Mercedesa o wartości około 37 tysięcy złotych. Obowiązujące od 14 marca prawo przewiduje obligatoryjny przepadek pojazdu w przypadku kierowców przyłapanych na prowadzeniu pod wpływem alkoholu, gdy stężenie przekracza 1,5 promila. Konfiskata dotyczy również sprawców wypadków lub recydywistów, jeśli mieli w organizmie ponad 1 promil alkoholu. W piątek na skrzyżowaniu Alei Niepodległości z ulicą Madalińskiego w Warszawie doszło do pożaru elektrycznego samochodu marki Lucid Air. Jak relacjonują świadkowie, kierowca próbował uniknąć kolizji z innym pojazdem, w wyniku czego uderzył w latarnię, a auto stanęło w płomieniach. Lucid Air to niezwykle rzadki model samochodu. Był to prawdopodobnie jedyny egzemplarz tego pojazdu w naszym kraju. Samochody te są produkowane od 2021 roku przez amerykańską firmę Lucid Motors, a za ich koncepcję odpowiada były projektant Mazdy. Ceny tych aut zaczynają się w Stanach Zjednoczonych od 283 tysięcy złotych za najtańszą 430-konną wersję. Natomiast najdroższa, ponad 1200-konna odmiana Safir kosztuje ponad 1 000 000 złotych. W Europie ceny tych pojazdów są jeszcze wyższe. Na miejsce zdarzenia zadysponowano przynajmniej 3 zastępy straży pożarnej, jednak pomimo ich działań samochód doszczętnie spłonął. Przed Sądem Okręgowym w Warszawie rozpoczął się proces zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się obrotem znacznymi ilościami substancji psychotropowych i środków odurzających. Na ławie oskarżonych zasiadło 8 członków gangu, w tym główny oskarżony Robert Esz, znany jako Śledź. Prokuratura Okręgowa zarzuciła oskarżonym udział w zorganizowanej grupie przestępczej oraz udział w obrocie narkotykami na dużą skalę. Dodatkowo 2 członków gangu odpowie za udział w bójce i pobiciu z użyciem niebezpiecznych narzędzi oraz spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu w postaci trwałego zeszpecenia. Robertowi, który w środowisku hip-hopowym znany jest jako RS77, zarzuca się kierowanie grupą przestępczą, zlecenie produkcji 320 kg amfetaminy oraz nabycie 12 litrów prekursorów. Podczas procesu oskarżeni odmówili składania wyjaśnień i odpowiedzi na pytania. W trakcie śledztwa twierdzili, że są niewinni i padli ofiarą pomówień ze strony przestępców, którzy zdecydowali się na współpracę z prokuraturą w zamian za niższe wyroki.
Niech moc będzie z nami, z dobrymi ludźmi, a nie z kurwami.
Tak, byłem na wiadomo gdzie, no na zarzutach, no przedstawili mi dwa zarzuty, do których skorzystałem ze swojego prawa odmówić składania wyjaśnień, nie przyznałem się do winy, bo nie mam nic sobie do zarzucenia, jestem niewinny, nie muszę się tłumaczyć, nie muszę wiadomo co. Jestem niewinny po prostu.
Śledztwo prowadzone przez prokuraturę i Centralne Biuro Śledcze Policji wykazało, że organizacja przestępcza handlowała narkotykami na ogromną skalę. Kluczową rolę odgrywały w niej grupy Markowska i Praska, a za dystrybucję odpowiadali pseudokibice z Warszawy. Robert Esz został zatrzymany we wrześniu 2022 roku podczas zasadzki pod jednym z klubów sztuk walki w podwarszawskich Markach. Lokal miał służyć jako przykrywka dla handlu i magazynowania narkotyków. W pralce na wyposażeniu klubu funkcjonariusze znaleźli 13 kg klefedronu. W listopadzie doszło do kolejnych zatrzymań, w sumie 13 osób w trzech województwach. Według ustaleń śledczych członkowie gangu mogli wprowadzić do obrotu ponad 2 tony różnego rodzaju substancji psychotropowych i środków odurzających w ciągu roku. Gang stosował również brutalną przemoc wobec dealerów, którzy nie chcieli się podporządkować lub spóźniali się z rozliczeniem za towar. Ofiary były często bite pałkami. Podczas przeszukań zabezpieczono ponad 4 kg narkotyków, broń, maczety, telefony, karty oraz znaczne sumy pieniędzy w różnych walutach. Zajęto także mienie na rachunkach bankowych i nieruchomościach o łącznej wartości przekraczającej 550 tysięcy złotych.
Oskarżony tłumaczył przed sądem, że ciągnął psa za samochodem w celu doprowadzenia go na swoją posesję. Nie przewoził go w środku, ponieważ pies był za duży. Zdecydował więc, że przywiąże go do haka holowniczego i powoli zaholuje do domu.
Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał prawomocny wyrok w sprawie byłego senatora Prawa i Sprawiedliwości Waldemara Bonkowskiego. Został on skazany na 3 miesiące pozbawienia wolności oraz rok ograniczenia wolności w postaci prac społecznych za znęcanie się nad psem ze szczególnym okrucieństwem. Sprawa dotyczy zdarzenia z marca 2021 roku, kiedy to Bonkowski przywiązał psa do haka holowniczego samochodu, ruszył i zwiększając prędkość doprowadził do przewrócenia się zwierzęcia i ciągnięcia go za pojazdem. Czyn ten był podstawą do postawienia byłemu senatorowi zarzutu znęcania się nad psem ze szczególnym okrucieństwem. W pierwszej instancji Sąd Rejonowy w Kościerzynie skazał Bonkowskiego na rok więzienia w zawieszeniu na 3 lata. Wyrok ten został jednak zaskarżony przez obie strony. Prokuratura argumentowała, że kara była zbyt łagodna i nie czyniła zadość poczuciu sprawiedliwości, biorąc pod uwagę dotkliwe cierpienie, jakiego doznało zwierzę.
Obrona wnosiła natomiast o uniewinnienie, twierdząc, że doszło jedynie do nieszczęśliwego wypadku, a oskarżony od lat dobrze opiekował się zwierzętami. Sąd Okręgowy w Gdańsku nie podzielił argumentacji obrony i uznał Bonkowskiego winnym zarzucanego mu czynu. Wymierzył mu karę surowszą niż w pierwszej instancji, czyli 3 miesiące więzienia. Sam Bonkowski, komentując wyrok, określił proces jako polityczną farsę i stwierdził, że sąd uległ lewackiemu hejtowi i naciskom. Porównał także standardy polskich sądów do białoruskich i północnokoreańskich. W piątek w sądzie rejonowym w Pruszkowie miał rozpocząć się proces byłego policjanta Janusza R., oskarżonego o przekroczenie uprawnień służbowych i niedopełnienie obowiązków funkcjonariusza poprzez nieudzielenie pomocy poszkodowanym nastolatkom. Jednak ze względu na wniosek obrony o wyznaczenie innego sędziego, rozprawa została przerwana. Sprawa dotyczy zdarzenia z 2 stycznia 2023 roku, kiedy to grupa nastolatków próbowała ugasić pożar w Dawidach Bankowych. Na miejsce przyjechał patrol policji, a funkcjonariusze Janusz R. i Jakub S. mieli zachowywać się w sposób nieodpowiedni, używając wulgaryzmów i składając dwuznaczne propozycje.
Po interwencji strażaków na miejsce pożaru przyjechał radiowóz. Zainteresowanie funkcjonariuszy miała wzbudzić starsza o 2 lata koleżanka 17-latki.
Pojawiały się jakieś podteksty seksualne jakieś od tych policjantów w kierunku dziewczyn.
Jakie podteksty?
O kogucie, że nie takiego mogą nam pokazać czy włączyć. W każdym razie były takie teksty.
Następnie mundurowi zaprosili do radiowozu dwie nastolatki bez żadnej podstawy prawnej i odjechali. Według relacji jednej z dziewczyn policjanci wieźli je na sygnałach w ustronne miejsce. W pewnym momencie Janusz R. stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w drzewo. Nastolatka, która nie miała zapiętych pasów bezpieczeństwa, odniosła obrażenia, w tym złamanie nosa i wstrząśnienie mózgu. Zamiast udzielić poszkodowanym pomocy, oskarżony miał krzyknąć do nich: „Spierdalajcie stąd”. Jednak Janusz R. nie przyznaje się do winy. Jego obrońca twierdzi, że sytuacja wyglądała inaczej niż przedstawiają ją poszkodowane i media. Zapowiada, że będzie dążył do rozpatrzenia sprawy od początku do końca. Matka jednej z poszkodowanych dziewczyn wyraziła nadzieję na sprawiedliwy wyrok. Podkreśliła, że jej córka przeszła już kilka operacji i od czasu wypadku zmaga się z problemami zdrowotnymi. Śledztwo prowadzone przez specjalnie powołaną grupę dochodzeniowo-śledczą, złożoną z funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego oraz Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w Krakowie, doprowadziło do ustalenia, że podejrzani Tomasz M. i UI Destiny O. kierowali działaniami zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się transferowaniem i ukrywaniem środków płatniczych. Środki te pochodziły z tak zwanego spoofingu, czyli ataku na systemy teleinformatyczne polegającego na podszywaniu się pod inny element systemu informatycznego.
Sprawcy dokonywali zmiany numeru rachunku bankowego podmiotu uprawnionego do przyjęcia płatności z tytułu rozliczeń między różnymi podmiotami gospodarczymi. Według ustaleń prokuratora podejrzani przełamywali zabezpieczenia firmy uprawnionej do otrzymania zapłaty, przejmowali jej korespondencję mailową, w tym faktury z danymi do przelewu, które następnie modyfikowali, podając inne konto bankowe do zapłaty. Tworzyli również fałszywe adresy internetowe o łudząco podobnej nazwie. W wielu przypadkach pokrzywdzone firmy realizowały płatność na podstawione konto, z którego pieniądze były częściowo wypłacane w gotówce, a częściowo przelewane na inne konta, w tym na giełdy kryptowalut na całym świecie. Wyprane środki były wypłacane w gotówce, inwestowane w kryptowaluty lub przesyłane do innych podmiotów zagranicznych w celu dalszego prania. Ofiarami podejrzanych padły firmy niemal z całego świata. Grupą kierowali Uji Destiny O, obywatel Szwecji pochodzący z Nigerii, zamieszkały w Wielkiej Brytanii, oraz Tomasz M., obywatel Polski. Nigeryjczyk organizował pozyskiwanie i przekazywanie środków płatniczych od pokrzywdzonych podmiotów, a Tomasz M. kierował działaniami na terenie Polski, gdzie środki były przyjmowane na rachunki bankowe. Z ustaleń śledztwa wynika, że podejrzani wyprali w ten sposób pieniądze o łącznej wartości około 27 milionów złotych. Dodatkowo zablokowano środki warte około 7,5 miliona złotych. W sumie chodziło o kwotę prawie 35 milionów. Zatrzymani usłyszeli zarzuty dotyczące kierowania zorganizowaną grupą mającą na celu popełnianie przestępstw, prania pieniędzy oraz fałszowania dokumentów. Czyny te zagrożone są karą do 20 lat pozbawienia wolności z uwagi na przesłanki do orzeczenia kary z nadzwyczajnym obostrzeniem. Policjanci z sosnowieckiej drogówki byli świadkami nieodpowiedzialnego zachowania na drodze, którego dopuścił się 40-letni mieszkaniec Sosnowca. Przejeżdżając ulicą Parkową, funkcjonariusze zauważyli samochód, którego kierowca wykonał niebezpieczny manewr wyprzedzania innego pojazdu na przejściu dla pieszych. Kierowca przemieszczał się z bardzo dużą prędkością, dlatego policjanci dokonali jego pomiaru. Okazało się, że w pewnym momencie mężczyzna przekroczył dozwoloną prędkość w obszarze zabudowanym aż o 72 km. Funkcjonariusze zatrzymali pojazd, a podczas kontroli wyszło na jaw, że 40-latek miał już na swoim koncie 23 punkty karne. Policjanci ukarali go mandatami za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym oraz za wyprzedzanie na przejściu dla pieszych. Został ukarany mandatami na łączną kwotę 6500 zł. Ponadto otrzymał aż 30 punktów karnych, co w połączeniu z wcześniej zgromadzonymi punktami skutkowało utratą prawa jazdy na okres 3 miesięcy.
Policjanci z Wrocławia zatrzymali podejrzanego o kradzież luksusowego samochodu marki Jeep Wrangler. Auto zostało skradzione tego samego dnia w Berlinie, a wrocławscy policjanci namierzyli je, gdy było w drodze do Wrocławia. Do zatrzymania doszło na podwrocławskim odcinku autostrady A4, gdzie za kierownicą skradzionego Jeepa siedział 22-letni obywatel Ukrainy. Wartość skradzionego pojazdu szacowana jest na blisko 250 tysięcy złotych. Podczas przeszukania pojazdu funkcjonariusze odkryli, że z samochodu został wymontowany fabryczny moduł GPS, który w takich przypadkach służy do zlokalizowania auta. Zatrzymany mężczyzna, będący doświadczonym złodziejem, doskonale wiedział, jak uniknąć namierzenia. Ponadto na pojeździe zamontowano tablice rejestracyjne pochodzące z innego jeepa, co miało dodatkowo zmylić służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo. Podejrzanemu grozi kara pozbawienia wolności do lat 10. Sąd zastosował już wobec niego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. W ciągu ostatnich dwóch dób funkcjonariusze Straży Granicznej odnotowali aż 210 prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej. Zdarzenia te miały miejsce na odcinkach służbowej odpowiedzialności placówek Straży Granicznej w Dubiczach Cerkiewnych, Białowieży i Narewce. W środę 17 kwietnia takich sytuacji było 68, natomiast dzień później liczba ta wzrosła do 142. Na terenie służbowej placówki w Dubiczach Cerkiewnych po nieudanej próbie nielegalnego przekroczenia granicy cudzoziemcy zaczęli rzucać gałęziami i kamieniami w kierunku polskich służb. Z kolei na odcinku ochranianym przez placówkę w Białowieży migranci próbowali przedostać się przez rzekę graniczną Przewłoka. Straż Graniczna zatrzymała również kurierów zaangażowanych w organizowanie i pomoc w nielegalnym przekraczaniu granicy. Wśród nich było dwóch obywateli Ukrainy i obywatel Polski, którzy usiłowali przewieźć w głąb Europy Zachodniej osoby, które przekroczyły granicę polsko-białoruską wbrew obowiązującym przepisom. W pierwszym kwartale bieżącego roku funkcjonariusze Straży Granicznej zatrzymali 119 osób zaangażowanych w organizowanie i pomoc w nielegalnym przekraczaniu granicy państwowej przez obcokrajowców. W tej liczbie było 94 cudzoziemców, wśród których przeważali obywatele Ukrainy, których było 48. Osoby przewożące migrantów bez prawa pobytu są zatrzymywane na terenie całej Polski, jednak najwięcej tego typu zdarzeń odnotowano w województwie podlaskim przy granicy z Białorusią oraz w zachodniej części kraju, w okolicach granicy polsko-niemieckiej. Tylko w marcu funkcjonariusze z Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej zatrzymali w sumie 20 osób zaangażowanych w przerzut migrantów. Wśród nich był Polak kierujący Skodą na warszawskich numerach rejestracyjnych, który przewoził 4 cudzoziemców bez prawa pobytu w Polsce. W jego aucie znaleziono również narkotyki, a sam kierowca był pod wpływem substancji psychoaktywnych.
Inni zatrzymani to dwaj obywatele Ukrainy jadący po odbiór cudzoziemców, którzy nielegalnie przekroczyli granicę polsko-białoruską oraz obywatel Afganistanu przewożący 6 migrantów, w tym 4 ukrytych w bagażniku samochodu. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach. Z tego ekranu zapraszam również do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości.